Już? Tak? Cześć, witam was serdecznie. Jedziemy właśnie z Arturem z kanału Aquazioni. I nic, <laughs> nic nas nie dogoni. Dobra, jeszcze raz. No i dojechaliśmy, słuchajcie. Pogoda jest iście zimowa. Ja już przyznam się, zajrzałem przez szybę, co tutaj się dzieje i muszę wam powiedzieć, że jest mega. Że jest naprawdę mega. Postaram się dla was coś nagrać, żeby można było chociaż w niewielkim stopniu przekazać, co to się będzie działo i jak to wszystko wygląda. No mam nadzieję, że wyjdzie z tego materiał, bo to, co jest w środku, to przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. Także oglądajcie. Ok, zaczynamy od pierwszego baniaka. <laughs> I to jest znowu to, znowu to samo, czyli nie da się oddać na filmie tego, co ja tutaj widzę oczyma. Kolorki są zupełnie inne z mojej kamery. I efekt jest zupełnie inny. Popatrzcie na to, no kurde, ale miał gość pomysł. To widać od początku do końca przemyślane. I nie mówcie mi, że nie chcielibyście mieć takiego baniaka u siebie, no. Nie uwierzę. Zarąbisty. Sobie na górę i troszkę z góry. O, jest. Tam widzicie Artura, jak nagrywa w skupieniu. No muszę wam powiedzieć, że te baniaki na żywo robią mega wrażenie. No i ten baniaczek widziałem na filmie, jak on jest tam robiony. No i chłopaki dali radę, petarda. I tu mnie, słuchajcie, jeszcze nie było. No.
No i słuchajcie, pięć minut mnie nie było i akwarium zupełnie się, całkowicie się zmieniło. Pojawił się piasek i nie wiem, jak to było zrobione. Trzeba się dobrze, że Artur jest na miejscu i zaraz mi wszystko opowie, a ja potem opowiem wam.